Tutaj mamy ulubione moje rybki, a mianowicie karp koi buterfly, czyli z tą długą płetwą, jak widać fajne, żywotne. Przygotowaliśmy im warunki, w których powinny e, dobrze rosnąć i mieć dużą przeżywalność. No mega rybki, ja to ja zajawkę lubię, bardzo mnie ta zajawka pochłonęła. Tu sobie możecie zobaczyć na zoomie, jak wyglądają e, wylęgi ryb prosto z ikry. One kilka dni temu jeszcze były w ikrze, a teraz wyglądają tak. Fajne oczka widać. Dobra, lecimy je wpuścić. Pochłonęła mnie ta zajawka rybacka i hodowlana.
Rybki ogarnąłem sobie aż spod samych Czech i Słowacji. Pytacie się mnie czasami, gdzie można kupić wylęgi. Ogólnie wylęgi to jest bardzo ciężko dostępny temat, ponieważ są dostępne kilka dni w roku i tak naprawdę nigdy nie wiadomo, kiedy będą dostępne, bo każdy rok jest inny, zwłaszcza ten. Więc sobie wziąłem worki z moimi wylęgami, no i pomaszerowałem z nimi na e, swoje oczka. W ogóle patrzcie, żeby takie oczka wykopać, to trzeba składać, trzeba robić zgłoszenia wodnoprawne, bo tak normalnie nie można ich mieć. Ja mam dziewięć zgłoszeń wodnoprawnych zrobionych, mam z pięć czy sześć oczek wykopanych, więc jeszcze kilka sobie mogę wykopać. E, dalej, w ogóle, jeżeli ktoś ma z was staw, nie wiem, sto, dwieście, trzysta letni, to musicie go zalegalizować, bo jak nie, to niedługo będziecie mieli kary po cztery tysiące, bo Wody Polskie mówią, że będą dronami sprawdzać, kto nie zalegalizował stawu. I to nie ma znaczenia, że staw ma dwieście, trzysta, pięćset lat. Każdy musi być zalegalizowany. Takie mamy prawo. Biurokracja i Polska. Więc dalej głosujcie na PiS, P O i przystawki, to na pewno sytuacja się zmieni.
O, ciach, ciach, o. Worki montujemy na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut w, w wodzie, aby temperatura wody zrównała się z temperaturą wody w worku. No i jest to bardzo ważny zabieg, bo różnica kilku stopni powoduje, że nasze wylęgi obumrą. Umrą, będą mieli mniejszą przeżywalność. Więc na razie parkujemy to tutaj i czekamy chwilę. Zbiornik jest przygotowany. Wszystkie, e, wszystkie etapy, że tak powiem, procesy, aby te ryby tutaj miały dobrą aklimatyzację, zostały wykonane. Też mam trochę doświadczenia, więc liczę, że w tym roku jeszcze bardziej podwoję swoją przeżywalność i w tym roku kładę nacisk na duży wzrost ryb, tak aby na jesień one były no, dużym narybkiem albo nawet kroczkiem. Jest to wykonalne, jest to system węgierski, jak się nie mylę. Zresztą będziecie wszystko widzieć na filmach.
Zamówiłem sobie pięćdziesiąt tysięcy sztuk karpi koi buterfly. Ogólnie przeżywalność takich ryb wynosi od dziesięciu do czterdziestu procent. Orfy mają najwyższą przeżywalność, bo do osiemdziesięciu procent, więc jak mamy tutaj pięćdziesiąt tysięcy, to dobrze będzie, jeżeli dziesięć tysięcy przetrwa. To i tak jest bardzo fajną ilością. Ja swoje wylęgi podzieliłem na cztery części, do czterech różnych zbiorników. Je dałem do oczek, do stawów, do basenów. Z tego powodu, że jak coś gdzieś mi się spierdzieli, no to nie stracę wszystkiego, tylko stracę część. A z wylęgami to różnie bywa. To jest taki temat, że trzeba tego pilnować, dbać. Za mało tlenu zdechną, zbyt kwaśna woda zdechną, więc no trzeba pilnować po prostu tego i tworzyć jak najlepsze warunki.
Tutaj mamy karpie koi buterfly. Na tym moim takim stawku, gdzie też fajna ta przeżywalność jest, jest bardzo czysta woda. W worku jest około dziesięć tysięcy sztuk wylęgów, więc tak naprawdę dobrze jakby dwa czy trzy tysiące przetrwało, co jest jak najbardziej wykonalne. W sumie zaraz zmienimy ujęcie. Karp, koi, buterfly, wylęgi, wiele tysięcy, co zresztą widać. Puszczamy.
Oczywiście takie wylęgi możemy sobie samemu zrobić, dobierając samicę i, sar-, i samca karpia, który jest w momencie tarła. Są nawet filmiki na YouTubie, jak to robić. Może kiedyś, jak się z tym pobawię, jak to załapię, to pokażemy. Można też ryby wpuścić, jeżeli są dobre warunki, to się rozmnożą, ale ten rok jest na tyle powalony, że bardzo małe szanse, że w tym roku w ogóle jakiekolwiek będą naturalne wylęgi i przeżywalność ich będzie jakoś w miarę spora. Bardzo małe szanse na to, że w tym roku ryby się wytrą i, yy, i, te, i, ta, i te wylęgi przetrwają następnego roku.
Można delikatnie, w delikatny sposób mieszać sobie wodę, tak aby woda ze stawu wymieszała się z tą, co jest z worka. Im delikatniej to zrobimy, tym lepiej, tym większa przeżywalność, tym mniej strat. Wiadomo, że każda rybka, która tutaj się znajduje, nie przetrwa, ale będzie dobrze, jak część przynajmniej przetrwa.
Takie ryby należy powoli wypuszczać, aby ta woda powoli się zmieszała, aby nie było zbyt dużego szoku dla ryb. No i najważniejszy temat to jest odpowiednie przygotowanie zbiornika, czyli P H powinno wynosić osiem do osiem i pół. P H zasadowe jest najlepsze, lekko zasadowe. Dalej, kolejnym ważnym tematem, ryba powinna mieć pokarm na swój start, czyli duża ilość planktonu. Ilość planktonu możemy zwiększyć poprzez dodanie, dodanie wcześniej, z dwa, trzy, cztery tygodnie wcześniej obornika końskiego. No i na sam początek możemy karmić te ryby na przykład mączką rybną czy mączką z kryla. To są pokarmy w internecie różnego rodzaju do, do wylęgów.
I jesteśmy u mnie na łowisku, tutaj są tarliska. No i przed chwilą, zanim przyszłem, to sporo ryb stąd się wypłoszyło, więc ryby tutaj przesiadują albo na tarle, albo na wyżerce, albo ogólnie mają schronienie. No dobra, tu jest to nowe oczko, które koparką, ładowarką niedawno wykopaliśmy. Jak widać, da się koparką, ładowarką. Jest około dwóch i pół do trzech metrów głębokości tym dalej. Tutaj mamy wylęgi e, karpi koi buterfly. No jest tego tysiące, setki tysięcy. Łącznie pięćdziesiąt tysięcy sztuk kupiłem, ale podzieliłem to na kilka zbiorników. Jak mi w jednym zbiorniku padną przypadkowo czy coś takiego, to w innym będę żyć. E, więc to jest dość ważny temat. Dobra, mam nadzieję, że się zaklimatyzują, przystosują. Będziecie śledzić na pewno postępy w ciągu całego tego roku, jeżeli chodzi o tą moją hodowlę. Dobra, ważny temat, bo jest to świeże, nowe oczko, ono ma dopiero miesiąc, więc jeżeli wy macie świeży staw, który ma miesiąc, to nie wpuszczajcie żadnych ryb, bo są duże szanse, że mogą zdechnąć, zachorować. Nie zawsze tak musi być, ale jest to dość częsty przypadek. E, oczko powinno, czy tam staw powinien z rok poleżeć pusty, aby te ryby się, aby cała biologia, życie biologiczne się ustabilizowało. Można to przyspieszyć. My to przyspieszyliśmy za pomocą kredy, czyli oryginalnego węglanu wapnia, który tworzy warunki idealne do hodowli ryb. Ogólnie kreda działa jako tak jakby jak starter biologiczny.
tworząc, wyrównując, wyrównując najlepsze możliwe P H, czyli te w granicach ośmiu, oraz tworząc stabilne warunki dla ryb. Więc no, troszkę czasu, godzinę, miesiąc czasu po wykopaniu oczka mamy już tutaj wylęgi. Liczę na to, że będą, e, będzie fajna przeżywalność i fajne przyrosty. I o to będziemy dbać. Ja wam będę to wszystko pokazywał na bieżąco. To zajawka pochłonęła mnie. Ryby można też hodować w basenach, których mam dość dużo, tu zresztą tam jest widoczne. No i tutaj mamy też przygotowane w miarę możliwości życie biologiczne. Są różne drobnoustroje, e, nawet larwy komarów są. I za chwilkę e, będą karpie koi buterfly, czyli te z długą płetwą. E, podzielimy te dziesięć tysięcy, które tutaj mam, na kilka basenów.
No i mój drogi widzu, za to, że obejrzałeś ten film do końca, to na końcu przygotowałem dla Ciebie rabat minus dwadzieścia procent plus darmowa wysyłka, mianowicie robiąc zakupy powyżej stu złotych do trzydziestego czerwca otrzymujemy, otrzymujemy kod rabatowy koi koi dwa zero dwa pięć. Tutaj wpisuję, wystarczy wpisać koi koi dwa zero dwa pięć, e, dorzucić rzeczy do koszyka i tak jak w filmie masz pokazane, wklikujemy to i nam, e, włącza się rabat minus dwadzieścia procent plus darmowa wysyłka. Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu. E, tak prezentują się ryby. Jeżeli te, jeżeli te rybki dorosną, to będą się mniej więcej tak prezentować. Mam tutaj mieszankę różnych kolorów, więc nie jest to wylęg od jednej samicy i od jednego samca, tylko będzie to mieszanka, więc będą różne kolory, a ja właśnie lubię, lubię taką różnorodność. Więc w tym filmiku to tyle. Dziękuję za obejrzenie. Standardowo zapraszam w linki podane w opisie i do następnego.